Inspektor Erektor. Reerekcja. Miejscówka. Miasto dopiero budziło się ze snu, gdy inspektor udał się na poszukiwanie jakiegoś lokum. O tak, tu będzie mi dobrze, pomyślał inspektor, lecz w tej chwili okazało się, że intuicja erekcji miała głębsze podłoże. Inspektor wymierzył sprawiedliwość bandziorom czyhającym na naiwnych nowych mieszkańców metropolii. Odesławszy ich do szefa, wciąż nieco podniecony, postanowił przedstawić się właścicielce mieszkania i seks shopu. Kiedy wdzięczna za przepędzenie bandytów właścicielka, można by rzec, wzięła w łapę, choć trzeba przyznać, że nie tylko tam, zaproponowała inspektorowi wygodne i niedrogie lokum. I tylko gdzieś w kanałach nadal miękki Wacek, który okazał się szefem bandziorów, ujrzał nowy powód do zemsty, a raczej dwa powody.